Cześć, z tej strony Asia. Witam Was serdecznie na kanale Agaterii i dzisiaj pokażę Wam, jak wykonałam kartkę świąteczną z elementem pop-up w środku. Jeżeli jesteście ciekawi, to zachęcam Was do obejrzenia dalszej części filmu. Zaczynamy od przygotowania bazy i docięcia dwóch elementów z papieru skrapowego. Jeden element będzie jakby niebem, a drugi będzie ziemią, także w takich kolorach mniej więcej trzeba przygotować papier skrapowy. I przyklejamy te elementy w środku naszej bazy. Na wierzchu kartki zrobię wzór przez maskę z takimi cukrowymi laskami Candy Cane i za pomocą taśmy modelującej wykonuję ten wzór i robię go teraz w tym momencie z tego względu, że będę chciała, żeby po prostu ta pasta mi wyschła. Ona wysycha dość szybko, także spokojnie możemy to zrobić. Zajmiemy się kolejnymi rzeczami do karteczki, a to będzie nam schło.
I teraz karteczka na bok i możemy zająć się kolejnymi elementami naszej kartki. Wyciągam platformę do stemplowania, ponieważ będę potrzebowała odbić tutaj stempelki i będę wykorzystywała do tego w głównej mierze takiej techniki paper piecing. To jest technika propagowana u nas w Polsce przez Kasię Gruszę, także tutaj zapraszam Was do niej, jeżeli jesteście zainteresowani. Polega to na tym, że odbijamy stempel już na papierze skrapowym i wycinamy i mamy już element gotowy do użycia. Możemy też go składać, stemplować kilka razy, wycinać elementy mniejsze ze stempla i warstwować pracę. Ja natomiast będę tutaj wykorzystywała tylko jakby jeden wymiar. Także odbijam kamieniczki, ale będę także odbijała poisencję oraz listki, a na końcu napis Wesołych Świąt na papirusie.
I teraz nie pozostało nic innego, jak wszystkie te elementy powycinać precyzyjnie. Ja akurat te elementy wycinałam w taki sposób, że nie zostawiałam żadnego marginesu wokół nich, tylko precyzyjnie po linii tuszowania wycinałam te elementy, które będziemy później używać. Myślę, że tak po prostu będą się w pracy lepiej prezentowały i w ogóle w tej technice paper piecing zazwyczaj tak się właśnie robi, że wycinamy dokładnie po linii. Elementy są już powycinane, więc możemy się zająć środkiem naszej kartki i w środku będą te kamieniczki i one będą na elemencie pop-up. To jest taki najprostszy element, mechanizm, który możemy zastosować i polega on na tym, że potrzebujemy paski papieru. Do każdej kamieniczki zrobiłam osobno, z tego względu, że między nimi będzie jednak przestrzeń. Szerokość to 1 cal mniej więcej, ale musimy tutaj pamiętać o tym, że nie może być ten pasek szerszy niż kamieniczka, więc możemy po prostu dopasować do szerokości kamieniczki. I potrzebuję tyle paseczków, ile mamy kamieniczek, czyli 4. I będziemy zaraz je bigować za pomocą tablicy do bigowania. I teraz taki ogólny zarys tego, jak to będzie wyglądało. Każdy pasek musi być podzielony na 5 części. 4 części muszą mieć taką samą wielkość.
A piąty może być malutki, to jest tylko będzie skrzydełko do sklejenia całości i musi być krótsze niż to nasze bigowanie na tych czterech częściach, czyli jeżeli bigujemy na co jeden cal, czyli 1, 2, 3, 4 cala, no to ten ostatni element musi być mniejszy niż ten jeden cal, żeby tam nam nic nie wystawało. Także ja tutaj zastosowałam 1 cal, 1 1/8 cala, 1 1/4 cala i 1,5 cala. Także co taki wymiar musimy zrobić bigowanie. Oczywiście w centymetrach również można to zrobić, tylko wtedy musimy przyjąć, że na przykład mamy 2 cm, 2, 4, 6 i 8 cm i ten ostatni kawałeczek może mieć na przykład centymetr tylko do sklejenia. I tak powstaje nam taki kwadracik, który będziemy przyklejać do bazy. I teraz układam kamieniczki. Jednej kamieniczki nie widać, bo jest w bardzo podobnym kolorze co dół. I teraz będę przyklejać te elementy. Przyklejam na początku wszystkie elementy do dołu bazy. Później będę nakładać klej na górną i będziemy to zamykać. Tak jak widzicie, klej będzie tylko na dwóch częściach z czterech i te dwie części będą przyklejone do bazy. Jak będziemy otwierać kartkę, to ta górna kartka będzie nam ciągnęła ten mechanizm i jednocześnie nasze kamieniczki będą wstawały i pokazywały się. I teraz na wszystkie te elementy, tak jak widzicie, nakładam klej i będziemy zamykać naszą bazę, tak żeby to się poprzyklejało. Delikatnie dociskam, żeby jeszcze tego wzoru też nie zniszczyć.
Dociskamy, dociskamy, sprawdzam, czy wszystko ładnie nam się przykleiło. To jeszcze jeden elemencik musimy docisnąć i wszystko będzie doklejone. I teraz będziemy brać kamieniczki i będziemy doklejać kamieniczki, tak jak widzicie na filmie. Czyli tutaj z przodu tego panelu będziemy przyklejać po kolei każdą z kamieniczek i dzięki temu, że każdy z tych pasków miał inne wymiary, to te kamieniczki będą też w różnym miejscu i będą dawały też taki efekt bardziej 3D, że nie będą tylko w tej jednej płaszczyźnie, ale niektóre będą troszeczkę dalej, niektóre troszeczkę bliżej. Także da nam to głębię całej pracy. Kamieniczki gotowe, więc zajmiemy się teraz górną częścią naszej kartki. Tutaj będę przyklejać taki sznurek piekarniczy biało-czerwony, żeby nam się nie snuł, to zawiązuję końcówki na supełek i przyklejam z tyłu bazy za pomocą kleju. Z wykrojnika wianka wycięłam trzy elementy. Są to trzy takie same wianki, ale są w różnych kolorach zieleni, co da nam taki ciekawy efekt tego całego wianka. Także naklejam delikatnie wyżej, tak żeby to później zostawić też miejsce na wiązanie tym sznurkiem. Naklejam to w taki sposób, żeby te listki były naprzemiennie, żeby ten wzór nie nakładał się dokładnie na siebie, ale był taki naprzemienny, dzięki czemu będzie ten wianek ciekawszy, taki pełniejszy i taki bardziej 3D. Za pomocą taśmy 3D naklejam najpierw napis, tak żeby później wyznaczyć już to miejsce, w którym będziemy przyklejać poisencję, tak żeby nam tutaj się nic nie zakryło. I również za pomocą taśmy piankowej, ale już takiej bardzo, bardzo cieniutkiej 1 mm, będę sklejała poisencję ze sobą.
One są takie dość nieregularne, co jest tutaj atutem akurat w takim nakładaniu, z tego względu, że będę starała się tak przyklejać, żeby te większe listki były tak w miarę naprzemiennie, żeby ta poinsencja też była taka pełniejsza. I oczywiście będziemy ją przyklejać na naszą pracę. Tak jak widzicie, jak nakleiłam 3 warstwy, to ta poinsencja jest taka naprawdę ładnie pełna. I teraz za pomocą również kleju będę doklejać listki, również wystemplowane właśnie wokół poinsencji. I zostaje nam już tylko zawiązać na kokardkę nasz sznureczek i nasza kartka pop-up świąteczna jest gotowa. Mam nadzieję, że ta kartka Wam się podobała, że spróbujecie taką samą wykonać. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę, za oglądanie moich filmów. I cóż, do zobaczenia w skrapowym świecie. Ja Wam serdecznie dziękuję. No i mam nadzieję, że troszeczkę Was zainspirowałam do próbowania nowych rzeczy, nowych technik. Także do zobaczenia, dziękuję Wam, przesyłam buziaki i pa!